Bullseye.
Cześć wszystkim, z tej strony devaxes, za to kolejny e, opening. Dzisiaj mamy szesnaście skrzynek Chroma dwójek. O, i czterdzieści stopni na dworze, ale otwieramy. szesnaście skrzynek. Może akurat tym razem znowu jakaś kosa dropnie. Może być nawet ten good knife. Jak widzicie, nie mam żadnych skinów. Pytaliście o to, dlaczego nie mam skinów żadnych. Ogólnie większość sprzedałem. Z racji tego, że ceny spadają w dół poprzez nowe operacje, nowe itemy, nowe skrzynki. Ceny poszły w dół. Chyba najbardziej można to zobaczyć na przykład na A W P Asimowa albo na A K Redline, bo tam ceny poszły sporo, ale to sporo w dół. StatTrak, Obrzyn Origami. Jeszcze obok StatTrak Elite Build. No nieźle. Ale jak widzicie właśnie, odzyskałem globala. Global odzyskany. Zagrałem sobie mixa. trzydzieści jeden fragów na globalach. Później osiemnaście. Z oczkiem grałem. Ale globala odzyskałem, zagrałem mecz. W miarę spoko w sumie poszło. Przecież grałem sam. To łatwy win, easy trzydzieści jeden fragów. Źle nie było. Przetestowana fabrycznie, przetestowana lekko. Oj, coś dzisiaj chyba ten opening nie będzie za dobry. Ja bym w sumie taki ten Hyper Beats nawet dropnął. Ten Hyper Beats, albo nie wiem. No bo ta kosa, no kosy już dawno nie było. I za często ona też się jakoś niespecjalnie pojawia. Przynajmniej w moim wypadku. A K, O C Z K. A tu już chyba lekko używana. Lekko? Co? Nie, to chyba była przetestowana. Przecież nie, bo ostatni skin to... Co? Ona wygląda jak lekko, a to jest o, well worn. No nieźle. Negev M P siedem, pancerny rdzeń. Chyba trzeci już dzisiaj. Najlepszy skin. Fabrycznie przetestowany, przetestowany. Skrzynek coraz mniej. Skinów fajnych też coraz mniej. Kosa. Deagle. Czemu mi niebieskie same lecą? No Famas. Już chyba go dzisiaj widzę trzeci raz. Galila widzę drugi. A dostaję Mach siedem skwar. Co to są za nazwy? Lekko? Przetestowane. No nie. Dobra, otwieram tą ostatnią. To ostatnie szczęśliwe będą. Kosa, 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 kosa. Deagle obok StatTrak Deagle. Dobra. Teraz ma być Hyper Beats ze StatTrakiem lekko używany. Tu tego Hyper Beatsa. M P siedem Armor Core. Czwarty. Czwarty Armor Core.
U M P. Świetnie. Może ten pięć siedem. No nie. Nie dzisiaj, nie dzisiaj. I ostatnie trzy skrzynki. Przy Huntsmanach też mi ostatnie trzy zostały i za ostatnią kosę dropa. Więc jeszcze jakaś szansa jest. Lekko. O, fabrycznie. I teraz musi mi dropnąć fioletowy item ze StatTrakiem. Znaczy fioletowy, różowy. I później będzie kosa. O, Mac dziesięć przeleciał. I... M P siedem Armor Core. No nie. Piąty M P siedem. I ostatnia. Jak nie będzie kosy, to ja dziękuję. Negev. Nieźle. No, po prostu nowe. Tego nie chcę. To dam do wymiany. P dwieście pięćdziesiąt. No lol. Chciałem kółko zrobić. I C Z. Lol? Zbugowałem chyba coś. Lekko, fabrycznie, przetestowana. Jeszcze na koniec tego odcinka, nie wiem w jakim to jest odcinku, ale jeszcze w sumie mam skiny, bo dokupiłem sobie Grand Prixy i jeszcze itemki, jeden niebieski. To robię kontrakt, żeby były jakieś dwa kontrakty, jeden na różowy, jeden na fioletowy item. Yy, czekajcie, co by tu zrobić? Zrobimy koronę. Napiszemy D Fan Taro. U M P Grand Prix. Zajebiście. I teraz mam dziesięć tych różowych, znaczy fioletowych. Czekajcie, jedną awkę sobie chcę zostawić. Okej. Okej, okej. I teraz, teraz musi coś ciekawego dropnąć. D Van Taro. Król. Nie no. Już będę taki poważny i napiszę to przez te uzamknięte. Król trapu, serduszko. To jest serduszko od moich fanek. <laughs> Ej, no dobra, otwieramy to. Znaczy otwieramy, robimy kontrakt. Zamarzę to, jestem ciekawy co będzie. Pewnie Galil Eko. O nie, zamazuję serce od swoich fanek. Matko boska, nie, co ja robię? Zrobię takie o. I Famas, ja pierdolę. Nie, wlałem Galila. Kierwa. Trudno, ale co, to na tyle. See ya.
I'm not a fan of puppeteers, but I've a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit.